Witam bardzo wszystkich serdecznie w drugim odcinku. Ja jestem Grand, jest dziś ze mną.
Patryk, siemanko wszystkim.
Dzisiaj zagramy tryb Aram. Ja gram Soną, Patryk gra piekielnym Nasusem.
Tak.
No i zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że pierwszy filmik wam się podobał.
Nie.
Ja ci dam nie.
Nie podobał się, bo żadnych hejtów nie było.
Czyli może się podobał, jak hejtów nie było.
Uwierz mi, jak nie ma hejtów, to się nie podoba. Taka moja... Ten... No.
Ja sobie dzisiaj zagram full A P Soną.
A ja zagram full A D Nasusem. Ciekawe, jak to wyjdzie.
Będzie for fun.
Tak.
Znając życie, przegramy.
Tak, bo nie będę mógł zastakować Q. O, Wukong. Mogłem wziąć inną postać.
Mogłeś losować?
No.
Ja nie losuję.
Ale... Ale mam skina, bo ty walisz na odległość! Ja jestem tylko jedną postacią z, u, u nas, co wali na dystans. Na, właśnie na, nie na dystans, wywali na dystans.
Na bliskość.
No właśnie.
Będziesz się do nich przytulał, żeby ich zabić.
To, to może ich zrobić, muszę go zrobić pod A. Jak patrzę. A D A P tank.
Nie wiem, ja się jedynie obawiam Kaylee, która jak się nafiduje, może mieć ogromny damage.
Uwierz mi, Wukong. Jak będzie miał damage? Wukong też, Ashe, Sivir, Shivan.
Czyli też uważasz, że to przegramy?
No. <laughs> Nie, co ty, ja mam skina, to wygram.
Ty masz skina.
No. Mam no.
I dlatego wygramy, tak?
Prawie najdroższy skin. Nie no, do, do tej postaci najdroższy.
To sobie poszalałeś.
No.
Chociaż też mam Nasusa z jakąś skórką, ale nie grałem nim ani razu.
Masz Nasusa i masz skórkę?
No.
Serio?
No.
Brawo.
I grałem tylko raz.
Z tą skórką czy bez skórki?
Ogólnie, ze skórką, Nasusem. A Patryko, jak tam ogólnie wakacje?
No, mogą, może być, tylko papierosy zgubiłem.
No to nieciekawie, nieciekawie.
No od ciebie wracałem, no i trochę nie wyszło.
Trochę?
No. No papierosy zgubiłem. <laughs>
No tak, nałogowy palaczu.
No powiedział. A co robisz teraz, Grandziu? Przyznaj się.
E, gram Soną.
<laughs> Ja, a co trzymasz w ustach?
Nic.
Albo na popielniczce?
Wiesz, jak to zabrzmiało, co trzymasz w ustach?
No, jak?
No...
Bardzo fajnie.
No właśnie, trochę niefajnie.
Dobra, nieważne, no to przyznaj się, palisz, nagrywasz, palisz.
Nie, nie palę.
Mhm.
Ja palę głupa.
Głupa to ty zawsze palisz.
Nie.
I fidujesz też zawsze, zaraz zobaczę, będziesz fidował.
Nie. Oj! Oj, oj, oj. Ja nie chcę zrobić pierwszej krwi.
Zrobisz, to znaczy oni ciebie zrobią.
Nie, ja nie chcę. Bo przeważnie zawsze to ja kiedyś byłem.
<laughs>
No i wykrakałeś, no.
No nie ma sprawy. Polecamy się na przyszłość.
Dzięki. Tak, dokładnie. Teraz ty padniesz.
Nie, jestem tankiem.
Ale musisz paść.
Tak. Jeszcze się nastakuję. Dobra, wypierdalać. Ja nie padam, ja nigdy nie padam.
Masz życie.
Ta, te czterdzieści hapsów to mi pomogło.
Dałem, dałem ci życie!
A ty znowu dedasz.
Nie dedam. Ja nigdy nie dedam. To była pomyłka.
No. Ta. Pomyłką to było iść, iście z Soną pod A D.
Po jakiego pod A D? Ja idę pod A P. O patrz, mamy killa, mamy killa, mamy killa.
No tak, mamy killa. Właśnie.
Podpaliłem ją.
Brawo.
Podpalił, uciekaj.
Patrz, ile Sona ma hapsów.
Jak, jaka Sona?
Obiłem ją z kół.
Ej.
Boże, ta.
Sivir.
No też. A ty też patrz ile. A nie, ty masz wszystkie.
Ja mam full. Oj, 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 oj. Śnieżka lata.
Stary. Mam skina. To wy się tam bijcie, ja sobie posłucham muzyki.
Nie, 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 nie. Bij się. Ja jeszcze nic im nie robię.
Ty nic im nie będziesz robił.
Będę im robił.
Mhm.
Chcesz się założyć? Oj. Prawie padłem.
Znowu.
No znowu. Zostaw, zostaw.
A. Znowu. Po co ty brałeś te H P i tak padniesz i tak.
Nie padnę.
No.
Ja jeszcze kogoś zabiję. Oj.
Tak. To nie on, to jest jego klon. No.
Jest blisko. Czuję tą draskę. Klon. Oj, zaraz ktoś padnie. Czy tylko ja na razie padłem?
Tak.
Ale jestem nobs, nubski.
O, wow, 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 to boli. Dobra, wbijamy się.
Tak, ty tankuj.
Zobacz, jak dobrze poszło.
No widzisz.
No widzisz, mam asystę.
No mam trzynaście minionów.
No i wbijamy wieżę. Ło, dostała.
Kapsy. No.
Na co ci H P?
Nie wiem, tak sobie.
Prędzej mana ci się przyda.
No to też daje manę.
No wiem.
Mam przecież jeszcze trzy poty na manę. A mam full.
Wukong znów ma loła. Patryk, mów coś.
No co ja mam mówić?
Nie wiem, miała ulta!
Zultowała mnie suka!
A, mam killa, mam killa, mam killa.
Nie. No jednak.
Podpalenie jednak działa. Oj! Padnę, padnę.
Zawsze. Kurde. Z... A no.
Nie padnę! Nie padnę. Aj. A jednak.
Ty zawsze padasz.
Nie zawsze. Zdarzają się wyjątki.
Nie widziałem.
Czasami zdarzy się wyjątek.
A gdzie jest ta woda?
Sushiyama?
Nie.
Nie.
Stary, nie ma to grać Nasusem i mieć trzydzieści dziewięć staków.
W ciągu sześciu minut.
Stary.
Już masz czterdzieści dwa. Pokazuję ci.
No nie, zostaw tą farmę. Ja tylko z tego Q robi damage.
Wow. No i git. Ezreal ładnie zultował.
Patrz.
Wydaje mi się, że my to wygramy.
No muszę się tylko pod tanka zrobić i się nastakować z kół, jak mi ktoś farmy nie będzie kradł. Dobra, jakiej zajmę?
Nie wiem, wszyscy ją bijemy. O, zabiłem! W sumie ja nie powinienem zabijać. Ale. Oj, wieża mnie fokusuje, dobra.
No to jak niech cię fokusuje. Może cię lubi. Stary, siedem pot.
No znowu, oj, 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 padnę, padnę, padnę.
Nie padniesz.
Nie padnę.
Dzięki mnie przeżyjesz. Albo i padniesz.
Nie padnę.
Ja też nie padnę.
Tam masz życie drugie z tyłu.
Co wezmę.
Drugie życie masz.
Tylko te życie mi zobacz ile daje, no.
No wiem, mało, ale zawsze. Oj.
A jeszcze mam ulta. Stary, wypierdolaj.
Nie chcę tam wchodzić w krzaki. Tam jest ich za dużo. Widzisz?
Tak, fokusuj, fokusuj.
Oła, dostałem. No i Wukong.
To tam, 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 klepać go.
To jest Wukong!
No to jest Wukong. No i za taki stun. I ulti.
Dobry, dobry stun.
No.
Widziałeś, to się wszystko zgrało.
Tak.
Tak miało być. O, już many nie mam. Kurczę, strasznie szybko manę tracę.
No ja też, jak używam skilli.
Ej, bo wieża nam zaraz padnie.
Sprawdź to wieżę.
Aj!
Grandziu, padł.
Gałązka padnie zaraz.
Mówiłem coś.
Aj, Patryks. Z przyzwyczajenia.
Idź spać.
Nie chce mi się spać.
Do roboty, a nie.
No właśnie, jutro idę. Więc chyba jeszcze dzisiaj nagramy jeden odcinek.
Z normala.
Z normala, dokładnie.
Wtedy pójdę na susem.
Nie idź Nasusem, bo nie umiesz grać Nasusem.
Nie, wcale. No, wcale nie uratowałem Eza teraz. Przez przypadek, ale go nie uratowałem. Mój minion.
O Jezu! Czy ty to widziałeś?
Nie wiem, wiem, że mam mało hapsów. No i mnie jeszcze ktoś H P zabrał. A, ulti za siedem sekund to się wyleczy.
Ale Sivir mi damage zadała. To boli.
No. W. E. Q. Pyk.
O.
No, on myślał, że mnie zabija, a miałem ulta.
Elis cztery zero, ładnie.
No ja też ładnie zero trzy sześć.
Ja mam dwa trzy.
No a ty to kajsujesz.
Nie K S-uję, ja mam skilla.
Hmm.
To się nazywa skill. Dobra, musimy zniszczyć wieżę.
Kup tego.
Padam, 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 no. Ty głąbie, co, co?
Patrz, Siwirka rozwala wszystkich.
Czyżby S mi zabierze życie? No jaki debil!
Też się cieszę.
Ej, no ale... No i dobra, wieża nam pada teraz.
Czemu?
Bo idzie Wukong po was. Znaczy po Eza.
Pierdolę, ci to zdefuję. Dobra, zdefowałem to.
Ja też to zefuję.
Tak. Ha, nie ma.
Chyba złożę, złożę sobie jeszcze łezkę. Żeby mieć więcej many.
No jak chcesz.
I będę mógł... Tu jest w krzakach. Weź tu zajrzyj do krzaków.
Zajrzę masz.
Nie ma nikogo. Jest.
No był. Oni wybiegają, jak to widzą.
Mówiłem.
To w ogóle w damage'a nie robi, bo ja go robię pod A D i tak stamtąd wybiegają.
Oj, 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 oj.
Aaaa! Klepać! Robiście. No sfokusujcie A D C.
Dobra. No, fokusujcie, jak ja padłem.
Ale z... Został S, ry...
Kto zrobił trzy trupy?
No ryza. Się patrzy.
Ryzę? To ci rys.
No.
Ryż chyba chce kwadrę zrobić.
No już za późno.
Nieoficjalną kwadrę może zrobi.
Nieoficjalną ta. No, nieoficjalna kwadra.
No. Czyżby zrobił nieoficjalną pentę?
Możliwe. Idę im tam pomóc.
Poczekaj, ja chcę jeszcze trochę więcej A P. Też będę im robił dużo. Oni nie składają się odporność na magię jak na razie.
Zostaw tego kurwa gówna, no suką.
Kurczę. Daj mi kilka minionków, pokazuję ci.
Nie.
A i ty. sześćdziesiąt sześć nastakowanego już.
Na tym trybie to się nie da grać tym. No.
Nasusem.
No.
No tutaj najbardziej są opłacalne postacie, które na daleko walą.
I które mogą farmić, a nie podchodzić do minionów.
No tak jak mówiłem, że będzie z nimi się...
Żeby nas...
Oj, dostałem ulta, ale ja też mam ulta.
Ult. E.
Nie zdążyłem ulta swojego odpalić, dostałem podrzucenie. Dobra, wytłuką nas teraz.
Czemu? Patrz.
No a nie obroni wieży.
Łza bogini.
Wydefuję wieżę.
Wdefuję?
No zobacz. Ona ma ulta, uważaj.
No może. Wiesz co, ja poczekam sobie dwadzieścia hajsu.
No poczekaj, poczekaj, oni nam spuszują wieżę w tym czasie, masz rację.
dziesięć. Nie spuszują, dobra. No jednak.
No oni, oni je spuszują, nie?
Ale oni dopiero w jedną wieżę spuszowali, a my też.
O, jaki ładny ult.
Dobra. No to teraz mamy szansę w nich wbić.
Oj, Ezowi zabrałem hapsy. No może pomoglibyście?
Nie.
Tam...
Nie przytulaj się tak do nich.
A ja mogę.
Oj.
No to ty się do nich nie przytulaj.
No f... ale mnie zrobiła. Jak ktoś ma multa, jak ktoś ma multa.
Wypierdzielać od nich, spoko. No to puszczaj tego ulta!
Jeszcze nie teraz.
Teraz! W tom! No puszczaj tego ulta!
No masz.
Serio? Czekaj, żeby komuś zabić, a nie żeby w teamworku popracować?
Nie. <laughs> Tak jakoś wyszło.
Boże. Takie. Mhm.
Nie miałem zasięgu.
Tak, stoi tu, ja stoję tu. Puść ulta! Nie! Poczekaj. O, ma mało H P, puszczę ulta. I wcale.
To Sivir mnie strasznie obija.
Zajebiś! O, idę tam. Eee.
Nie dedacz. Nie na mojej zmianie.
Tak. To ty dedniesz za mnie. No, spec. Double kill. No zajebiście. To już quadra ace. I róbcie tą wieżę. Drugą.
Zrobimy.
Ile mi H P daje?
Chyba.
czterdzieści N dwa.
Chociaż Aszka już wstała, więc nie wiadomo czy to...
No, zróbcie to.
Oj! Zmarnowała ulta, dobra. No i inhibitor pójdzie.
Dobra, ty z niej pójdzie inhibitor, nic nie pójdzie.
Wukong znów ulta. Odpalił.
Dobra, mata.
Ja za dwadzieścia sekund będę miał.
Spoko, to ja sobie pozbieram hapy.
To sobie pozbieraj, ale ja padnę.
Nie padniesz. Na przykład dlatego.
Sona jak ucieka, to fajnie, że może ich obijać jeszcze, więc...
Dobra, chodź tu.
Czasami im to się nie opłaca gonić.
To nie on, on jest tu. Aaaa. Ktoś mnie slownął.
Obstawiam, że Sywirka.
Ulti.
Yy, Shyvana.
Tiwirki, tak, Tiwirka ma slowa.
I dostali. Mam ulta, mam ulta.
To ultuj tam jakich będzie wszyscy.
No masz. Zmarnowałem ulta. Tak trochę. O, zabiłem. Nie, czyli jednak.
No Wukonga skesowałeś.
Nie skasowałem, tylko byłeś za wolny.
Bo Nasus jest wolny.
No to już nie mój problem, że masz taką postać.
Dobra. Ty wieża mnie fokusuje, nie chcę tego. Trypa kill.
Dobra.
Dobra, ja to mogę tam.
Ryż? Y, jakie ma staty? trzynaście sześć, u.
On gdzieś tu będzie.
Nie, cofnął się po killa.
Dobra, ty zwalać stąd, zwalać.
Ezreal chce ich jeszcze pobijać.
No i to się na niego to nie może... No właśnie.
Ale zabił Wukonga.
No ale sam dedu.
Nie zrobię jej, nie zrobię jej.
Naprawdę?
Ale chciałbym.
No to spierdzielaj stamtąd.
Ucieknę. Masz hapsy moje. Ja sobie uży... Yy. Uciekaj!
Dobra, ty, ja sobie dam radę.
O, do, dobrze, zmarnował ulta znowu.
Ja zrobię tak i tak. I dzięki mnie zabijacie.
Aj, Eliska mi skesowała Aszkę.
Mhm.
Aszka była moja.
No pomóż, Tumbi, Tumbi.
Okej, mam już Rabadona i Łezkę. Ty też padłeś? Nie.
Nie.
Biegniesz, dobra.
Padł, przecież ja się wbiłem, ich stankowałem, a wy ich dokończyliście tam niektórych. Ziomuś.
Ta Aszka czasami bez podstaw puszcza tego ulta.
Ziomuś. Ziomuś.
Co?
Nie, mówię do ciebie, tylko...
Ach, ten mój damage.
Tak, ten mój resisting.
Patrz, ona mi nic nie robi.
Ups, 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 ups.
Nie uciekaj. Walcz.
No tak, my nigdy nie uciekamy.
No, wypierdalamy się. Nic mi nie robisz.
Dobrze, tobie nic nie robią, ale mi... Już tu jest problem.
<laughs> Dlatego ja sobie mogę koło nich biegać.
No to biegaj.
No to biegnę!
Boso?
Nie mam but. Nie, boso, nie mam but.
O!
Tak, tak, bijcie mnie, ma...
Jest, jest w krzakach, jest w krzakach!
No to klepta go. Dobra, to ja się zajmę tym.
Nie, o nie, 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 nie. Wukong padasz.
Ty, ult mi się skończył, ja się tak nie bawię.
A ja zdążyłem uciec, a Wukong zmarnował na mnie ulta. Masz. I żyj.
I tak bym żył. No, ryżej ich tam trzyma.
Czyżby kończymy to już?
A czemu nie?
Jedna wieża im tylko została, więc... Można na szybko ją zniszczyć.
Dobra, stankowałem to, ja to stankowałem. Ona mnie uratowała.
Dobra, ja, ja wieżę dokończam, dobra. No i git. No i G G.
I mieliśmy to przegrać.
No mieliśmy. Dobra, dziękuję ci, Patryk, za miłą grę.
Bardzo miła była i szybka. Ile to trwało w ogóle?
Wiesz co, nie wiem, z jakieś dwadzieścia minut?
Dobra, no. Dobra.
Dobra, dzięki serdeczne, trzymaj się.
Widzimy się w następnym. Do następnego.
I trzymajcie się wszyscy, heja.
No heja.